PB Startup Art. Sztuka innowacji. Podcast powstaje w ramach współpracy przy Carpathian Startup Fest, wydarzenia, którego głównym partnerem jest Puls Biznesu, a głównym partnerem merytorycznym jest Szkoła Główna Handlowa w Warszawie. Dzień dobry, witam Państwa. Z tej strony Kamil Flik. Cykl podcastów Startup Art Sztuka Tworzenia Innowacji to nowa część naszego większego pasma SG Chat. Jest to koprodukcja z Pulsem Biznesu i stąd witam Panią redaktor Magdalenę Głowacką. Dzień dobry. I z nami gość, jeżeli... Możemy powiedzieć, że startupy, czy tworzenie startupów jest sztuką, to zaczynamy od bardzo wysokiej kultury i bardzo wysokiej sztuki. Z nami Marcin Kaźmierczak Redstone. Witam Państwa. Bardzo miło tu być. I na początku chyba zapytalibyśmy, czym się w ogóle Redstone zajmuje? Bo kilka takich słów: wyrocznie, DeFi, blockchain. Myślę, że już część naszych słuchaczy gdzieś zgubiliśmy. Jeżeli moglibyśmy zacząć od tego, czym Redstone w ogóle się zajmuje? Okej, okay. zaczynamy od trudnego pytania. Lubię takie. Redstone zajmuje się tworzeniem infrastruktury do wyroczni, po angielsku oracles, uważam, że to słowo jest trochę bardziej trafne tutaj. Infrastruktura taka dostarcza dane, najczęściej finansowe, do systemów blockchain. Jest to startup w branży B2B, business to business. Nie jest to dla konsumentów B2C, jak na przykład może być Booksy, które osoby z Polski mogą dobrze kojarzyć jako aplikację, z której każdy z nich może skorzystać. Stąd Redstone jest trochę abstrakcyjne dla zwykłego słuchacza, bo korzystają z tego firmy do swoich systemów, do swoich programów. Tak jak na przykład mogą korzystać z chmury Google Clouda albo z aws a. Więc jest to stricte infrastruktura dostarczająca dane w branży blockchain i kryptowaluty. Stąd naszymi klientami są tylko i wyłącznie firmy działające stricte w tej branży blockchain. Ale technologia sama nie jest już taka abstrakcyjna, bo myślę, że przynajmniej część słuchaczy gdzieś tam słyszało, przynajmniej o blockchainie. Ale gdybyśmy mogli zacząć od historii, skąd w ogóle fascynacja tak wcześniej wydawałoby się niszową, a dzisiaj coraz bardziej powszechną technologią? Dobre pytanie. Blockchain był dla mnie fascynujący od końca 2017 roku, kiedy musiałem podjąć temat mojej pracy licencjackiej. Można było oczywiście stworzyć analizę portfela inwestycyjnego, jak zrobiło prawdopodobnie połowa ludzi, którzy kończy metody ilościowe w ekonomii na SGH. Natomiast ja chciałem zrobić coś ciekawszego, coś, co może dać faktycznie w długim dystansie możliwość rozwoju dalej też od strony biznesowej. No, i to jest rok, kiedy Ethereum, Bitcoin zyskują na popularności. Pierwsza górka, pierwsze tak zwane ICO Bubble, Initial Coin Offering Bubble. Zacząłem się tym interesować. No i blockchain daje możliwość tworzenia, na dobrą sprawę, systemów monetarnych, własnego tokena, rodzaju emisji, w jaki sposób jest dystrybuowany. Dla osoby, która ma background ekonomiczny, tak jak ja kończyłem tutaj szkołę główną handlową, było to niesamowicie ciekawe. Stąd w 2018 napisałem moją pracę licencjacką właśnie o blockchainie, o potencjalnie. Potencjałach jego wykorzystania, jak działa, e, i tak dalej. No i tak już zostałem od tych paru lat. Bo jeszcze tylko jedną rzecz e, muszę dopytać, bo nie bez e, przyjemności się Państwu przyznam, że z Marcinem znamy się jeszcze z czasów e, studiów. I mam właśnie pytanie o tą e, przygodę e, edukacyjną, bo pamiętam kiedyś, gdy się e, poznaliśmy, e, e, byłeś właśnie takim. E, Promotorem, można powiedzieć, czy edukatorem tej technologii blockchain. Starałeś się ją propagować, pokazać, zainteresować dużą część, większą część osób. I pytanie, czy to jakoś wpłynęło na tą twoją drogę do tego biznesu dzisiaj, te doświadczenia edukacyjne? Tak, i uważam, że bardzo to się przydało, ponieważ aby o czymś móc rozmawiać, musisz dobrze to zrozumieć. Tak, jakby. Każda osoba, która stara się przekazywać wiedzę albo edukować w jakimś temacie, może sama też robić błędy, szczególnie jak robi to na wczesnym etapie. I na pewno, kiedy ja promowałem blockchain w 2018 roku, sam mogłem czasem strzelić babola, jak to się mówi. Natomiast bardzo pomogło mi to ustrukturyzować moją wiedzę na wczesnym etapie i wejść w ten temat kompleksowo. Blockchain wiąże się z wieloma trudnymi pojęciami, takimi jak kryptografia, czyli na przykład dziedzina matematyki do szyfrowania danych, stąd też w ogóle nazwa kryptowaluty. Kryptowaluty nie pochodzą... Nazwa kryptowaluty nie pochodzi od tego, że to jest coś dziwnego, krypto i tak dalej, tylko bardziej chciało pokazać siłę tego rozwiązania, które uderza jakby w stronę szyfrowania danych. Są portfele, są smart kontrakty, czyli no powiedzmy inteligentne kontrakty, kryptowaluta versus token. Jest naprawdę bardzo dużo pojęć, które zwykły użytkownik musi posiąść, żeby dość komfortowo się poruszać w tym obszarze. Od strony na przykład AI, która jest też popularną technologią, to nie jest konieczne. Można otworzyć w sumie czata GPT, zapytać czata GPT, czym jest AI, on wypluje jakąś odpowiedź, przeczytać i w miarę zrozumieć wysokopoziomowo o co tutaj chodzi. Blockchain jest dużo bardziej kompleksowy i. E, no, trudny po prostu i ma bardzo wiele pojęć, stąd ta edukacja na pewno nie wystarczy na przykład. Uważam, że żeby dobrze zrozumieć AI tak na wysokim poziomie, jeden dzień edukacji osoby, która ma jakiś tam pogląd wystarczy, żeby dobrze zrozumieć blockchain, to są naprawdę tygodnie, nawet lata, żeby posiąść jakby tak kompleksową wiedzę. A jak na tym można zarabiać w takim razie? Ha, jak na wszystkim. Trzeba hmm. zrobić biznes, gdzie tworzy się produkty, które ludzie chcą kupować, z których widzą wartość i tak my na przykład jako Redstone zauważyliśmy niszę w obszarze dostarczania danych. Stąd, jak wcześniej wspomniałem, nasi klienci to tylko i wyłącznie firmy z branży blockchain, więc jeżeli branża blockchain będzie się rozwijać, będzie więcej firm tam, więcej firm będzie potrzebowało danych, naturalnie nasza potencjalna baza klientów, w których możemy, w których możemy celować z naszym produktem, z naszą ofertą będzie rosła. A w jaki sposób docieracie do klientów? Blockchain jest o tyle też ciekawą technologią, że ona nie ma barier w rozumieniu geograficznych. Tak? Jakby nie ma blockchaina polskiego, blockchaina amerykańskiego itd., itd. E, na przykład znowu będę odnosił się często do AI, bo w tym momencie to jest gorący to temat. E, Eleven Labs jest firmą założoną przez Polaków, natomiast już zarejestrowano pewnie gdzieś tam za granicą, natomiast kojarzę się bardziej z Polską, gdzie OpenAI już jest stricte jakby firmą amerykańską. Możemy wymienić parę pewnie konkurentów z Chin, to jest bardzo mocno połączone jakby z konkretną jurysdykcją, gdzie blockchain, Ethereum no Ethereum Foundation jako organizacja jest zarejestrowana w Szwajcarii, natomiast Ethereum Foundation nie włada już Ethereum, jakby Ethereum jest zdecentralizowane. Oni zaczęli jakby wypuszczać kod na samym początku w 2015 roku, natomiast teraz operuje nim tyle node'ów na całym świecie, że gdyby Ethereum Foundation na przykład powiedziało, że chce zmienić ten blockchain albo go w ogóle zamknąć. A ludzie, którzy operują no, by tego nie chcieli zrobić, no to oni nie mają nad nimi żadnej kontroli, e, żadnej władzy. Stąd ta cała branża kryptowalut i blockchain nie ma granic. E, my targetujemy naszych klientów głównie poprzez kanały takie jak E-mail, e, Telegram, to jest bardzo popularny komunikator w tej branży, Discord. <grytania> Dla wielu kojarzy się jakby z grami komputerowymi, natomiast w tej branży blockchain też znalazł e, dużą popularność. I najwięcej klientów historycznie zdobyliśmy na konferencjach stricte blockchainowych. I wspominaj, że są to klienci biznesowi, bo taki jest typ rozwiązania. No i w takim razie, co tym klientom dostarczacie? Dobre pytanie. Najpierw trzeba zrozumieć, czym jest blockchain. Blockchain jest formą bazy danych, tak naprawdę. Blockchainów mamy wiele. Mamy blockchain, bitcoin. Ethereum, Avalanche, Solana, Ripple, Cardano. I mógłbym tak naprawdę wymienić pewnie z głowy przynajmniej ze 100 tych blockchainów. I każdy z tych blockchainów jest mm, w pewnym rodzaju odizolowanym systemem danych. Więc blockchain Ethereum nie rozmawia z blockchainem Cardano, nie rozmawia z blockchainem Solany. Stąd e, dany blockchain ma tylko informacje, które są zapisane w tym danym blockchainie, czyli o przesyłach między jednym adresem a drugim. Stąd nie mają też informacji ze świata tradycyjnego, czyli nie wiedzą, ile jest wart złotówka do dolara, nie wiedzą, ile jest wart dzisiaj Ethereum do dolara, nie wiedzą, ile jest warte złoto, nie wiedzą, jaka jest temperatura w Warszawie czy w Nowym Jorku. Te wszystkie informacje jakaś infrastruktura musi dostarczyć do tych blockchainów. I historycznie w 2015, 16, 17 roku e, projekty same tworzyły taką wtyczkę, nazwijmy to, do dostarczania danych. Problem jest taki, że taka wtyczka jest trudna do utrzymania i bardzo łatwiej ją zaatakować. Jeżeli ktoś chciałby e, schakować jakiś system, to jest to trudne do utrzymania z perspektywy jakby security. Stąd powstała cała branża Oracle, która zajmuje się stricte, profesjonalnie dostarczaniem danych różnorodnych, których, których klienci potrzebują, przede wszystkim w bezpieczny sposób. 365 dni w roku, nieważne czy są święta, czy coś się dzieje z AWS-em, czy inną na infrastrukturą, najważniejszy wyznacznik tego, jak dobry jest dane Oracle, to jest jak e, wysoki ma tak zwany uptime, czyli jak ile razy w ciągu roku potencjalnie może mieć e, brak dostępu da, do danych. E, tak naprawdę, e, ciężko po polsku się kurde mówi, e, te, te angielskie słowa outrage, tak? czyli system nie działa. Tak? E, na przykład dla Redstone od początku istnienia naszej firmy mamy tego zero. Nigdy nie mieliśmy takiej sytuacji, że mieliśmy jakikolwiek ten moment, gdzie nie dostarczaliśmy tych danych. Okej, okay, czyli to jest ta wasza przewaga konkurencyjna, można powiedzieć. Do, do niej zaraz jeszcze wrócimy, jak w tej konkurencji z innymi globalnymi graczami sobie radzicie. Ale pytanie. I mówiłeś o tych danych, które są dostarczane do tych zamkniętych systemów i wspomniałeś o kursach walutowych. Czy, czy tutaj właśnie jest to główne zastosowanie tego, czym, co wy dostarczacie, czyli dane finansowe dla firm zajmujących się obrotem kryptowalutami, czy jakimiś smart kontraktami? Co jest tym głównym paliwem, które, które dostarczacie? Tak, to jest świetne pytanie i tutaj trzeba spojrzeć, gdzie blockchain w tym momencie jest najbardziej wyk wykorzystywany. Jest to stricte świat finansów, tak zwanego DeFi, Decentralized Finance. E, tam najwięcej aplikacji w tym momencie działa i ma bardzo dobry i sensowny biznes. E, blockchain jest też wykorzystywany w świecie e, Decentralized Physical Infrastructure, tak zwanego DePin gdzie systemy IoT, Internet of Things wysyłają dane na blockchain, aby były one transparentne. Blockchainy są wykorzystywane w branży AI, artificial intelligence, w logistyce i innych obszarach. Natomiast... Nie mam w tym momencie danych, natomiast tak praktycznie, jak patrzę na naszych klientów, 95% działa w tym świecie jednak finansowym. Bo tam ma blockchain najwięcej jakby sensu, bo rozwiązuje problem zaufania trzeciej strony, które jest mega istotne, tak naprawdę, w całych finansach. Stąd naszymi klientami są często protokoły, które tworzą. Rozwiązania na przykład pożyczkowe, e, związane z collateral, e, z ubezpieczeniem, e, różnego rodzaju produkty finansowe, opcje, e, derywatywy i tak dalej. Więc jest to ubezpieczenia. Slik, ubezpieczenia tak samo teraz coraz bardziej stają się popularne. E, tak, i przez to, że blockchain z natury nie ma granic, jak wcześniej wspomniałem, mhm. te produkty są dostępne często dla każdego na całym świecie. Kwestie prawne to jest jakby inny też obszar, w jaki sposób to jest regulowane. Natomiast stricte z perspektywy dostępności, to nie jest tak, że jest jakiś produkt na samym początku tylko dla Francuzów, a potem rozszerza się na cały świat, tylko jakby z definicji od samego początku Twoim rynkiem jest rynek globalny. No i w świecie finansów jest to bardzo przydatne, no bo świat finansów też często nie śpi. Jakby giełda papierów wartościowych, o ile dobrze kojarzę w Polsce, ma sesję między 9 a 17. Natomiast no powiedzmy uderza 17, no to rozpoczyna się w Stanach Zjednoczonych, tam już w tym momencie trwa. W nowym zawsze roku. gdzieś trwa notowanie. Dokładnie. A w takim idealnym świecie finansowym pewnie to by było zawsze 24 godziny na dobę możliwe i otwarte, tak żeby te przepływy cały czas się działy. No bo jak ostatnio mieliśmy taką sytuację, weszły cła w Stanach Zjednoczonych i nagle o godzinie 16 na GPW stwierdzili, no dobra, w sumie to zamykamy notowania wcześniej, bo jest zbyt duża niepewność, nie wiemy co się stanie w Stanach Zjednoczonych i potrzebujemy paru godzin, żeby zobaczyć jak rynek się zachowa. Czy to jest dobre, czy nie? No nie wiem, daje na pewno więcej kontroli, natomiast też w pewnym momencie tak blokuje ten lokalny rynek. Tak on nie działa razem z całym flow międzynarodowym. A ilu jest chętnych do dostarczania tych informacji? W skrócie, z kim konkuruje z Redstone i jak duże są to przedsiębiorstwa? Największym graczem na rynku jest Chainlink. Jest to firma, która powstała w 2017-18 roku, więc już działa na naprawdę parę ładnych lat. Drugi na świecie jest w tym momencie PIF, a Redstone jest trzecie i na dobrą sprawę w tym momencie bijemy się już o to drugie miejsce. Do pierwszego nam jeszcze trochę brakuje, no bo chaining miał wiele lat, jakby, żeby mocno zdominować jakby ten rynek, ale uważam, że realnym jest, abyśmy zostali numerem jeden na całym świecie. Natomiast powtórzę, w tym momencie jesteśmy top 3 Oracle globalnie. Na całym świecie. Zaledwie kilka lat po powstaniu firmy. E, w tak. 2021 oficjalnie hmm. jakby zaczęliśmy działać i zarejestrowaliśmy jakby działalność, więc e, no tak, powiedzmy, że to jest 4 lata w tym momencie. E, Ludzie z tego, co czytałem komercyjnie, dopiero te narzędzia zaczęliście udostępniać dwa lata temu. Tak? W 23. W styczniu 2023 hmm. roku mieliśmy pierwsze produkcyjne wdrożenie. Wcześniej były to tylko demo lub w zamkniętych systemach. I dlaczego to wszystko się tak wolno dzieje? Bo security jest tak istotne. tak Żeby wypuścić ten system, musisz mieć absolutną pewność, że jak zaczniesz go skalować z wieloma klientami, po pierwsze, nie dostaniesz w pewnym momencie czkawki, że nie będziesz mógł onboardować. No i będziesz szybał, że się w pewnym momencie ten system albo zatka, albo będzie miał potencjał do ataku dla jakichś hmm. osób, które chcą no, wyciągnąć zyski z tego. No i to jest też odpowiedź na pytanie, jak dużo osób chce robić ten biznes. Osób, które chce, jest dużo, natomiast jest bardzo potrzebny unikalny. Zestaw umiejętności, aby ten biznes robić dobrze. I tak ja jestem kofounderem, który zajmuje się częścią Go to Market, czyli wszystko związane ze sprzedażą, marketingiem, rozwojem komunikacji i tymi nazwijmy to obszarami miękkimi. A Jakub Wojciechowski, który jest technicznym founderem, ma ponad 20 lat doświadczenia jako inżynier, wcześniej w branży właśnie insurance, więc jakby też dobrze rozumie ten świat finansowy, był też audytorem smart kontraktów, więc zajmował się stricte częścią security. Więc on ma te unikalne umiejętności rozumienia, na które rzeczy trzeba uważać, aby ten system wyskalować w bezpieczny sposób. A jak du dużo osób w tej chwili pracuje w firmie i czym one się w tej chwili zajmują? W tym momencie mamy 39 osób. E, aktywnie rekrutujemy nowe. E, około 70% to są inżynierowie. E, wszyscy akurat jeszcze. Tak, wszyscy są w Polsce. I też mamy taką strategię, że szczególnie osoby techniczne chcemy rekrutować tutaj w Polsce, bo uważamy, że mamy e, niesamowicie zdolnych e, deweloperów, e, głodnych sukcesu, e, którzy też tworzą po prostu fajną paczkę. Uważam, że w tym świecie e, zdalnej pracy często. Szczególnie osoby techniczne mają taką pokusę, aby pójść po, nazwijmy to, najwyższe pieniądze dostępne na rynku zamknąć o godzinie tam 16 czy 17 laptopa i mieć trochę w nosie, co się tam tworzy. A u nas staramy się też e, tworzyć więzi między osobami, e, które rozwijają system i też, żeby one cały czas się edukowały w tym świecie DeFi, bo DeFi i blockchain rozwija się w nieprawdopodobnym tempie. Jeżeli przy, na trzy miesiące na przykład pójdzie się na urlop albo się zamrozi i nie będzie się nadążało za nowinkami technologicznymi, to już jest trochę poza tak zwanym obiegiem, więc cały czas trzeba być e, no, na bieżąco z tym, co faktycznie się dzieje w tej branży. Okej, okay, czyli przechodzimy już trochę do tej kuchni, do samej sztuki tworzenia startupu. Czyli mamy zespół. I to, co mówiłeś, z jednej strony edukacja, trzeba się na czymś znać, z drugiej strony, też to trzeba lubić i tym się chcieć zajmować i ciągle rozwijać. No ale teraz pytanie: to dalej jest trochę za mało, żeby stworzyć produkt, który jest globalny. Pytanie, dlaczego to właśnie wy jesteście wiarygodni? Jak udało wam się zbudować taką technologię, która, tak jak mówiłeś, no, nigdy nie popełnia błędów, czy prawie nigdy? Tutaj szapoba dla Kuby, bo prawda jest taka, że w 2020 roku on już wtedy zrobił dość dużą analizę, jak był skonstruowany Chainlink, który ma architekturę monolityczną, można powiedzieć, czyli system, który wykorzystują na blockchainie Ethereum, na blockchainie Avalanche, na blockchainie Solana i tak dalej, na wszystkich innych, oni muszą tworzyć od zera praktycznie na każdym z nich, więc nie współdzielą praktycznie. Żadnej części swojego um, flow dostarczania danych, swoje, swojego swojej sekwencji dostarczania danych, nazwijmy to. Stąd niektóre procesy są duplikowane, więc naturalnie duplikowany jest koszt, a tym bardziej, nawet niż operacyjny, duplikowany jest koszt security, tak. Bo musisz jeden i drugi system patrzeć, aby bardzo dobrze działał i nikt go nie zatekował. Tak. Jakby można sobie wyobrazić, że musisz. E zatrudniać kolejnych ochroniarzy albo kolejne kamery tak żeby cały czas patrzyły jakby na te obszary i Kuba bardzo wcześnie podjął decyzję że to nie jest dobry sposób jakby rozwijania systemu powinno się stworzyć bardziej modułowy modułową architekturę i to właśnie stworzył zamiast jednego wielkiego monolitu na każdej sieci stworzył cztery osobne moduły gdzie pierwsze trzy z nich są wykorzystywane na dosłownie każdej sieci na której dostarczamy dane ale jedynie ten czwarty, ostatni moduł jest dostosowywany do środowiska, do którego dostarczamy. Więc na takim wysokim poziomie można powiedzieć, że stworzył coś, co jest po prostu z natury bardziej skalowalne jako infrastruktura. I często pytanie jest to, no dobra, to czemu tak nie zrobi? A no właśnie, problem jest taki, że jak oni już w tym 2020 mieli pełno klientów, to jest bardzo ciężko zmienić tą architekturę, nie narażając tego security. Stąd są trochę zaprowadzeni w kozi róg, może nie do końca, ale mają problemy, no bo starają się coraz bardziej optymalizować swoją architekturę, natomiast z definicji jak ją wypuścili w 2019 roku, ona miała inne założenia tak, w stosunku do tego, co nasi inżynierowie stworzyli. I w jaki sposób my mogliśmy to zrobić? No to znowu szapuła dla Kuby, no bo on zobaczył, w jaki sposób można to rozwijać. Okej, okay, czyli parafrazując, mamy tu jednego ochroniarza, jedną kamerę, która pasuje do każdej sytuacji. Powiedziałbym, że mamy 10 ochroniarzy i 10 kamer, które patrzy na tą jedną infrastrukturę na 50 blockchainów, a chaining na każdy blockchain ma 10, ma razy 50, więc ma powiedzmy tam 500 tych ochroniarzy i kamer. No i będzie musiał za każdym razem 10 kamer i 10 ochroniarzy dokładać do każdej sieci. Więc jakby w skali to po prostu nie ma sensu. Czy to jest kosztożerne? Bo do tej pory pozyskaliście 22 miliony dolarów od inwestorów. I, i to właśnie te te analizy pochłaniają takie, takie pieniądze? E, też. E, dużo jest e, po polsku to się mówi: badań i rozwoju, tak? mm -hmm. research and development, tak? no mm -hmm. bo tworzymy system, który jest innowacyjny, więc nie wszystkie pomysły albo rzeczy, które testujemy, one będą przynosiły zyski, będą wprowadzane jakby produkcyjnie, więc musimy mieć jakiś zapas na te innowacje. Tak czasem, Niektórymi częściami wewnętrznie pracujemy 3-4 miesiące, paru inżynierów, a potem się okazuje, że to musi iść do kosza, bo był to zły sposób jakby rozwoju. Duża część idzie też na infrastrukturę, tak jak tutaj było wspomniane koszty naszych serwerów AWS-a i różnego rodzaju serwisów bezpieczeństwa, z których korzystamy. Dużo nas kosztują też audyty, bo za każdym razem, jak wypuszczamy nowy produkt albo update do istniejącego, no to audytujemy to przynajmniej dwa razy, aby upewnić się, że no po prostu nikt nie popełnił ludzkiego błędu. Tak? Kiedy robimy nowy release, jest przynajmniej dwóch, a czasami trzech deweloperów, którzy pracują nad jedną rzeczą, żeby każdy patrzył sobie na ręce, więc. Powiedziałbym, że nie jesteśmy na przykład najszybszym biznesem, żeby dostarczać nowe produkty, ale robimy to bardzo bezpiecznie, a i tak robimy to dużo szybciej niż Cielnik czy konkurencja. Przez to, że mamy dużo inżynierów w naszym zespole, naturalnie ten cykl innowacyjny jest stosunkowo krótki, natomiast no, koszty też są stosunkowo wysokie. Natomiast nie narzekamy, dobrze nam idzie biznes. A jakie są jeszcze potrzeby inwestycyjne? Bo w 2023 roku mieście ostatnią rundę finansowania w grudniu i co dalej? Czy już się sami utrzymujecie, czy jeszcze, e, jeszcze potrzebna będzie jedna, jedna runda? E, ostatnią rundę domknęliśmy ze wszystkim tak naprawdę w maju 2024, to ta, ta Series mhm. A. E, w tym momencie jeszcze nie, nie mamy break-even, ale powiedzmy, że jesteśmy blisko. Break-even to jest punkt, gdzie e, przychód przewyższa koszty tak naprawdę całego biznesu. E, Powiedziałbym, że jesteśmy bardzo blisko tego momentu, gdzie dla wielu startupów na tym etapie, na którym my jesteśmy, jest to odległa jeszcze przyszłość. Więc jesteśmy dość spokojnie od tej strony. Natomiast też nie musimy mieć w tym momencie tego break even, bo mamy jeszcze trochę zasobów mm -hmm. od inwestorów. No i bardziej nam zależy na tym szybkim wzroście i zajmowaniu przestrzeni, żeby też żaden inny konkurent przypadkiem nie wszedł na rynek. Tak, no bo też na przykład ciekawa rzecz, większość kodu, który my tworzymy i w ogóle w tej branży się tworzy krypto, jest open source, więc każdy, kto ma czas i trochę głowy, może zacząć tam patrzeć, dłubać i tworzyć swoje alternatywy co nie jest niczym złym, natomiast trzeba być na to gotowym. Także zawsze może się ktoś zobaczyć, że jest sensowny biznes tutaj i zacznie na to bardziej zwracać uwagę. Mm -hmm. Każdy założyciel startupu w końcu musi pomyśleć o Exicie. Właśnie, jak jest... zakończy się ta historia. Tak. Zadzwonił mi teraz do Elona Maska i zapytał się jego, jaki jest jego pomysł na exit. <grym>, na przykład <grym>, czy chce kupić? <grym>, nie, nie. Czy jak, jak mówimy, że każdy musi mieć pomysł na exit, to jaki <grym>, jest jego pomysł na exit? Aha, okay. e, ale zgadzam się, że większość osób jakby myśli też, jak to dalej rozwinąć. E, ja jeszcze nie jestem na tym etapie, żeby o tym aż tak bardzo myśleć. Uważam, że no inaczej, jestem pewien, że kolejne parę lat to jest e, dalej rozwój Redstone, bo jest ogromny potencjał. Tak, jesteśmy top 3. E, mamy potencjał zostania top-1, a potem jak jest na samej górze, no to wtedy zaczyna się problem, no bo nie ma kogo naśladować czy, czy, czy tam e, brać pomyłki, tylko samemu trzeba być jeszcze bardziej innowacyjnym. Więc uważam, że to jest bardzo dużo jeszcze do stworzenia. E, 39 osób, jest to już spora organizacja, natomiast e, nie taka bardzo duża. Myślę, że niedługo możemy tak naprawdę mieć 60 czy nawet 80, żeby upewnić się. Dla porównania, Cienik ma w tym momencie 700 osób na całym świecie. To jest naprawdę już solidna organizacja cały czas rekrutują i się rozwijają. Więc ten potencjał wzrostu jest duży, szczególnie gdyby krypto i blockchain jako branża się rozwinęły, no to zapotrzebowanie na naszą infrastrukturę będzie olbrzymie. Po prostu, bo ja już to widzę, że w tym momencie ten świat blockchain jest w takim, powiedziałbym, momencie stagnacji, w sensie trochę się rozwija, ale nie tak bardzo szybko. Jest, jest scenariusz, gdzie zacznie on e, się tak kurczyć, na to też jesteśmy gotowi, jakby nie palimy aż tak dużo pieniędzy, żeby przestać istnieć. Natomiast też mamy Pomysł, jak w scenariuszu, gdzie on się bardzo szybko rozwija, być też w stanie złapać ten rozwój i wiatr w żagle? Słucha nas wielu studentów, więc moje pytanie: o takie doświadczenia z wcześniejszych Twoich różnych projektów biznesowych? Czy możesz opowiedzieć o jakiejś swojej porażce, czy o tych projektach, które się wcześniej nie udały, o tej drodze, która doprowadziła do Redstone, jeżeli nie o Exitie? Bo myślę, że to by było wartościowe, gdybyś właśnie mógł powiedzieć o tych projektach, które były wcześniej. O, parę, parę ich było. A jak mówisz, że z dużo studentów, to z łezką wokół czas czasy SGH-u, bo bardzo mam duży sentyment uczelni. Uważam, że dużo mi dała. I po prostu ją lubię i sam mam nadzieję, że kiedyś uda mi się wrócić, jakby w roli pewnie bardziej już takiej wykładowej, tutaj na jakieś powiedzmy starsze lata. Rzeczy, których nie wyszło po drodze, mi od strony biznesowej było pewnie sporo. Jakbym miał powiedzieć dwie, to jedna, pewnie Blockchain for Everyone, Była to, mm, był to projekt taki edukacyjny tak naprawdę, więc czy on nie wyszedł? Bardziej się po w tym momencie skończył, gdzie. E, mając 19, 20, 21 lat, e, chodziłem po uniwersytetach, po liceach e, razem ze starszym bratem i edukowaliśmy o blockchainie. To była e, absolutnie non-profit inicjatywa. E, nie dostawaliśmy za to jakby wynagrodzenia, tylko bardziej sami się uczyliśmy i przekazywaliśmy tą wiedzę. Dalej budowaliśmy też trochę wizerunek w tym świecie blockchain. Natomiast no, tam nie miało to żadnego modelu biznesowego. Od strony stricte startupu tworzyliśmy wraz e, ze współzałożycielami e, Appreciation App. Była to. Platforma do głosowania na prezentujących prelegentów na konferencjach, tak aby stworzyć finalnie system dobierania prelegentów, którzy są po prostu mocni. Sam miałem ten problem w 2018-2019 roku, że uczęszczałem na różnego rodzaju konferencje, wykłady itd. No i nieraz spotkałem się z tym, że przychodzę, widzę jakieś imię nazwisko i połączenie z jakąś firmą. Jestem mega zainteresowany, co dana osoba powie, a przychodzę na wykład i jest po prostu nudno albo zero wartości, tak na dobrą sprawę. Stąd chcieliśmy stworzyć system, gdzie ludzie mogą sami głosować i stworzyć takie repozytorium, nazwijmy to, speakerów, którzy dostarczają wartość i których warto jest słuchać. No i pierwszą wersję systemu mieliśmy w grudniu 2019. Zaczęliśmy robić pilotaże w styczniu, lutym 2020, a co się wtedy stało? Pandemia. Pandemia i COVID, więc dla branży konferencji i różnego rodzaju prelekcji, spotkań, było to absolutne zabójstwo. Stąd jakby pomysł upadł. Potem jeszcze próbowaliśmy robić pivot, czyli zmiany jakby struktury biznesu w stronę bezdotykowych napiwków, bo mieliśmy technologię, która łatwo można było przebranżować tak naprawdę na te bezdotykowe napiwki. Bo w 2021 z kolei, koniec 2020, jak się chodziło do restauracji, no to się raczej mówiło, może jednak nie gotówką bardziej e, hmm. contactless, tak jakby z, z kartą czy blikiem, czy w jakiś taki sposób. No i wtedy był problem taki, że wiele restauracji nie dawało możliwości napiwku, a jeżeli dawało, no to albo było to niezgodne z prawem, w jaki sposób oni to rozliczali, albo była, była bardzo duża prowizja, jakby na tych napiwkę, że tam 50% nie trafiało tak naprawdę do kelnera. Natomiast tam okazało się, że po prostu rynek w Polsce jest zbyt mały i ten rynek jest. Trzeba mieć po prostu kogoś w branży restauracyjnej, żeby dobrze się tam rozwijać. Myślę, że do pomysłu można wrócić może nie tego z napiwkami, ale jeżeli chodzi o ocenę, to myślę, że taki system mógłby się sprawdzić świetnie na uczelni. Po nagraniu myślę, że możemy porozmawiać z panem rektorem, ocena wykładowców akademickich, w tyle technologia blockchain, więc wiarygodne źródło informacji. Bardzo dziękuję. To była kolejna rozmowa w paśmie podcasty Startup Art, Sztuka Tworzenia Innowacji, Koprodukcja Pulsu Biznesu i SG Chat. Ja nazywam się Kamil Flik razem ze mną pani redaktor Magdalena Głowacka a naszym gościem był Marcin Kaźmierczak Redston Dziękuję ślicznie było było bardzo fajnie tutaj przyjść